Szczęść Boże, jeszcze raz się spotykamy i przyjrzymy się sprawie, która jest bardzo nabożna i tak chciałoby się bić brawo, bo chodzi o poprawianie Pana Boga. Wydaje się, cóż lepszego, jak człowiekowi tak zależy na dobru i tak jest rozwinięty, rozgarnięty, że obserwując sytuację, w jakiej się znajduje, ma ochotę poprawić Pana Boga i z taką dobrą intencją. No, tak jakoś wygląda dynamika pokusy. Tak, chodzi o pokusę. Pokusa to nie tylko taka nachalna, taka, której trudno się oprzeć. Oto król Herod, no i uroczystość na jego cześć wydana, szczęśliwy, zaproszeni goście, muzyka, taniec. I oto taniec Herodiady, córki Herodiady, nie spodziewał się, szczególny dar dla niego. Taka pięknie tańczy, ponętna, wszyscy zwracają na nią uwagę. On też uszczęśliwiony, gotowy jest dać pół królestwa, a jej chodzi tylko jedno. Mama powiedziała, żeby głowę proroka. Wbrew wewnętrznemu poczuciu on się godzi, nie wypada inaczej. Owszem, daje jej to, o co prosiła. Można by jeszcze innych wiele przykładów. Najbardziej chyba klasyczny to upadek króla Dawida. Ten z kolei król pełen chwały, oficerowie zajęci wojną, on już teraz nie musi wojować, ma doskonale zorganizowaną armię i to jest kwestia rutyny wojskowej. Teraz są na wojnie, stale mu donoszą, jakie odnoszą sukcesy. A on wiedzie to normalne pałacowe życie i po południu wychodzi sobie na taras, trochę rozespany. Nareszcie ten upał mija i przechodzi się po tarasie, dostrzega kobietę, która bardzo mu się spodobała. Ona szła do sadzawki kąpać się, do basenu koło jej domu, ponieważ pałac wysoko i tylko on mógł to dostrzec. No dostrzegł, akurat tak się złożyło, że dostrzegł i poprosił swoją służbę, żeby przyprowadzili mu tę kobietę. I tak dalej rozwinął się, ta pokusa rozwinęła się w grzech.
Chciałbym powiedzieć o matce wszystkich pokus i o matce wszystkich grzechów. A więc o pierwszym kuszeniu. To jest jak symbol, do tego się odnosimy, żeby rozumieć nas, rozumieć również pandemię zła, bo oprócz tej pandemii, którą teraz przeżywamy, koronawirusa, dotyczy również nas i nie umiemy się oprzeć naporowi tych nowych sytuacji, w których znajduje się człowiek, tej nowej sytuacji kulturowej, tych przemiany świadomości, stylu życia, który uważany jest za dobry, a tradycyjna natomiast duchowość mówi, że to nie jest dobro, że to jest zło. Rozeznać, nie pogubić się w tym, taki napór propozycji w tym nowym świecie. Pokolenie starsze, pokolenie młodych i oto rozlewa się i oto doświadczamy skandalu, postaw, propozycji, które kiedyś były uważane oczywiście za złe, dzisiaj są przyjmowane, kto ma rację. Rzeczywiście człowiek się może pogubić. Inna zupełnie sytuacja człowieka, aniżeli ta spokojna, gdzie wszystko wyważone, wszystko jest opisane, wyznaczone, jak i którędy należy wędrować. Dobrze, żeby nie przedłużyć zbytnio, jesteśmy w raju, a więc jesteśmy w sytuacji rajskiej. Jesteśmy na łonie natury, pełna harmonia pomiędzy naturą stworzoną przez Boga i człowiekiem stworzonym przez Pana Boga. Człowiek jest szczęśliwy, nic mu nie zagraża. Człowiek ma zaufanie, bo nikt go nie zdradził, nikt mu krzywdy i przykrości nie sprawił. A więc same pozytywy, żadnego zła, wszystko dobro. Owszem, tu można powiedzieć, że zło jest poza tym systemem. Zło jest, ale ono jest tak jakby hipotetyczne tylko. Ono nie dotyczy człowieka. On nie jest zarażony złem. To trochę tak jak można by sobie wyobrazić, jak komputer i masz sprawnie funkcjonujący program, no i może się wkraść, ponieważ nie jest dostatecznie zabezpieczony jakoś, może się wkraść wirus, ale on nie wejdzie, jeśli ty nie popełnisz jakiegoś fałszywego kroku, jeśli mu nie otworzysz drogi, jeśli nie wejdziesz gdzieś, gdzie możesz się nabawić wirusów i wtedy nie tylko on dotknie tego miejsca, gdzie gdzie ty jesteś w tej chwili, ale będzie mógł się rozwinąć, ty nie wiesz, nie kontrolujesz, co może się stać, również z innymi programami, rozreguluje, rozchwieje system właśnie. Mówiąc o grzechu Adama i Ewie, o tym pragrzechu, tu chodzi o rozumienie. Dlatego się odwołuję do niego, ponieważ to jest taki klasyczny przykład, do którego ciągle wracamy i jednocześnie wierzymy, że zadecydował o naszych losach, że do systemu dostało się zło i to zło szaleje i tego zła trudno opanować. I może się pojawić pandemia zła i wtedy już zupełnie rozreguluje się <laughs> system, trzeba nadzwyczajnych środków. A więc jesteśmy w tym raju, w tym szczęśliwym układzie i nic nie zagraża człowiekowi, nic poza, nie wiem jak to nazwać, nim samym, no nie powiem nudą, w raju pewnie się nie nudzili, ale jakąś taką otwartością człowieka, taką nazwałbym to twórczą otwartością na zmianę sytuacji, na to, żeby odpowiedzieć na bodźce, które dotykają człowieka. Człowiek ma taką naturę, właśnie naturę twórczą. Może na tym polega między innymi to, że jest stworzony na obraz i podobieństwo Pana Boga, że rozumie, eksperymentuje, reaguje na to, co go otacza. I pojawiła się pokusa, ale wbrew temu, o czym na ogół myślimy, że ona taka jest z naporem przychodzi, że jest taka miażdżąca, że jest taka fascynująca, że jest taka pociągająca, że jego wolność maleje. Tutaj człowiek nie jest dotknięty złem, on ma pełną wolność i zachowuje kontrolę. I właśnie dlatego najlepszy sposób to taki sposób bezinteresownego człowieka, mędrca, przyjaciela, który jest taki jak ty i ci mówi, no jak ci leci, jak sobie żyje, no świetnie, to wszystko jest moje, widzisz, no tutaj fantastycznie się czuję, no, on i Ewa razem kochają się, a więc pełne szczęście. Tak, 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 no wszystko jest wasze, no a to drzewo tam pokazuje, no to rajskie drzewo, to jedno drzewo, tylko to jedno jest poza naszym zasięgiem, dlatego że żeby nam nie zaszkodziło, a więc korzystamy z wszystkich poza tym jednym. A, tylko poza tym jednym. Tu coś się kryje, słuchaj, no.
Tam jest coś, co jest przed wami chronione. Ciekawe dlaczego. Czy czasem nie dlatego, że bylibyście tak jak Bóg. No, przecież to jest zrozumiałe, że władca wszystkiego, który ma bogactwo nieograniczone i władzę nieograniczoną, on chce mieć jakiś symbol, jakieś berło, jakieś jabłko królewskie, coś, co należy tylko do niego i co symbolizuje tę władzę. A więc to jest jakaś świętość, której tak strzeże. Tyle, że logika raju jest taka, że wszystko jest dla was i dla waszego szczęścia. Ale nie ma o czym mówić. No jak to nie ma o czym mówić? No jesteście szczęśliwi. No tak, ale teraz zaczyna wam brakować. No, zajrzeć tam, dotknąć tego, co to jest. No wiecie, Bóg no ma taką słabość, albo jakoś tak to jest podawane, że no ja was rozumiem, bo ja jestem na waszym poziomie, ja nie jestem Bogiem, ale Bóg tak jakoś no, uważa, że to byłoby za dużo, a więc dla was to schował i dobrze by było jednak zajrzeć, pójść na skróty. Może On wam kiedyś da, ale spróbować. Można sobie wyobrazić, tak dalej idąc za tym, aby tę pokusę ubrać w to, co my rozumiemy i co tak psychologicznie nas przekonuje. A więc być może, że Ewa to tak kochała <laughs> Adama, że mówiła, on tak kocha, on tak chciałby, no ale ja mu pomogę, no nie ma odwagi, to ja pójdę pierwsza. No i właśnie został dokonany ten krok. Jaki krok? Istota polega na bezwarunkowym zaufaniu i cofnięciu tego zaufania, zdradzie zaufania, takiej podejrzeniu, że Bóg chowa, ponieważ Bóg nie jest doskonały, tak jak się wydawało. Że Jego miłość jest jednak ograniczona, to znaczy, że On zastrzegł dla siebie pewną dozę szczęścia czy możliwości życiowych, z którą nie chce się podzielić, a to łatwo sprawdzić i poza tym nie chodzi o to, żeby wyrżnąć to drzewo, żeby zebrać wszystkie owoce, ale tylko skosztować jeden owoc. To takie ponętne i takie nic, tak łatwo dokonać tego kroku. To stale się powtarza.
Ten system, ten sposób na uwiedzenie człowieka, to jest uwodzenie. Skłonienie człowieka do tego, aby nie przeciwstawiał się Panu Bogu, broń Boże, tylko żeby poprawił tego Pana Boga. No, żeby poszedł za taką supozycją kogoś, kto rozumie sytuację człowieka i tą konkretną jego sytuację, że w niej to zrozumiałe jest, ogólny przepis jest i szanujemy. Bóg jest kochany i dobry, ale w tej sytuacji to wypada i dobrze by było, żeby ten raz, żeby tylko to jedno jabłko, żeby nie czekać, żeby już teraz. Jeśli nie dla mnie, to dla tego człowieka, którego kocham, to dla kogoś, a to jeszcze bardziej wzmaga to pokusę, aby uczynić ten krok, bo to jest taki idealny, idealistyczny, że to nie jest przeciwko Bogu, a to pomaga, da, nie tylko mnie, ale to pomoże temu, kogo kocham. Tu jest jakieś dobro i chodzi mi o dobro. Właśnie to poprawianie Pana Boga to w pewnym sensie również niedopuszczanie myśli, że On jest pełnym dobrem. To jest jakieś takie podejrzenie, że jest dobro jeszcze lepsze w tej konkretnej sytuacji. I że te sugestie, które pochodzą, pochodzą od kogoś bliskiego, od przyjaciela. One są takie swojskie, takie naturalne, takie przyjacielskie. I właśnie w ten sposób człowiek ustawia się do Boga jako rywal. Człowiek traci zaufanie do Pana Boga, zdradza Jego zaufanie. Zdradza zaufanie, zdradza. To jest właśnie grzech, to jest krok ku tej pandemii, bo za tym krokiem później jest dezorganizacja systemu. Wtedy już trudno opanować no i wtedy rodzi się, i może to później kiedyś będziemy mówili o tym, jak wyjść z tej sytuacji, z tej pandemii zła. Dziękuję. Szczęść Boże.